Są gotowe do akcji, Ryder. Dzięki za pośpiech, pieski. To będzie naprawdę bardzo dziwna akcja. Z jakiegoś nieznanego powodu Echo Kot użył mocy wiru i rzucił flądry na szczyt czynnego wulkanu. Pomocy! Zutne! O nie! Będziecie potrzebni wszyscy. Dobrze. Psi Patrol rusza do akcji. Strasznie dużo tu lawy. Tam jest Flondra. Chwila, kapitanie Turbot. Pieski, wskakujcie wszystkie na pokład. Nasza wspólna waga powinna przeważyć Flondrę i sprawić, że bezpiecznie zjedzie po zwoczu wulkanu. To działa. Trzymajcie się. Take, przejażdżkę! Flondra ślizga się tak dobrze jak pływa. Dzięki, kosmopieski! Oglądaj całe odcinki psiego Patrolu na Nickelodeon.